Na pewno wiesz, że ważna część każdego języka to są słowa slangowe albo jak jakiś naród po prostu mówi potocznie. I dlatego dzisiaj mam dla ciebie 4 słowa slangowe, którzy młodzi ludzie używają teraz w roku 2022 w Stanach.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I musisz wiedzieć, że te słowa są dosyć nowe. Bym powiedział, że wszystkie, albo przynajmniej większość tych słów to dopiero zaczynamy używać w tym roku, albo może tak 2, chyba maksymalnie 3 lata temu. I większość czasu to Gen Z używa te słowa. Jak nie wiesz, co to jest Gen Z, to to jest skrót od Generation Z. I to są ci ludzie, którzy się urodzili w roku 96 albo później. I to znaczy, że millennials, nie wiem, jak to się mówi w polsku, milenialsi albo coś takiego, tak jak ja, już my jesteśmy starzy i na przykład większość czasu my byśmy nie używali te słowa. I myślę, że jakby ktoś w moim wieku chciał używać te słowa, to właśnie Gen Z by się z nas śmieli. To zaczniemy od rent free. Albo tak dokładnie, że something lives in your head rent free. I jakbyś nie wiedział, słowo rent znaczy czynsz. Jak wynajmujesz jakieś mieszkanie, to co miesiąc you pay rent. Albo dokładnie you pay rent to live there. Ale przeważnie twoje dzieci mieszkają w twoim mieszkaniu rent free. To znaczy, że oni nie płacą czynsz. I młodzi ludzie, to znaczy Gen Z, oni właśnie mówią, że something lives in my head rent free, jak nie mogą przestać o czymś myśleć. To znaczy, że to jest może jakaś piosenka, która jest bardzo fajna i nie mogą przestać o niej myśleć. Albo może ktoś coś zrobił, ich znajomy coś zrobił śmiesznego i ta sytuacja lives in their head rent free. Albo może obejrzeli jakiś filmik na TikToku, albo na Instagramie, albo na YouTubie i ten filmik lives in their head rent free. To znaczy, że ta media albo to, co pamiętają, żyje w ich głowie Bez płacenia czynszu. I to po prostu znaczy, że nie mogą przestać o tym myśleć. I osobiście ja bym nigdy nie powiedział, że coś lives in my head rent free, bo wtedy bym się czuł jak jakiś dziadek. Tak sobie wyobraź, że twój dziadek by powiedział coś takiego, tak no siemanko, albo coś takiego. To tak ja bym się czuł. I drugie słowo slangowe też ja osobiście bym nigdy nie używał i to słowo jest bussin'. I na pewno nawet głupio brzmi, jak tłumaczę, co to znaczy. To jest takie głupie, że tylko młodzi ludzie mówią bussin', ale na pewno to usłyszycie. Tak samo z tym rent free. I w necie oni napisali, że bussin' znaczy you can use this when something is really, really good. Often related to food. To znaczy, że po prostu używasz słowo bussin', żeby powiedzieć, że jakieś jedzenie jest bardzo, bardzo dobre, że jest pyszne. To w takim razie możesz po prostu powiedzieć this food is bussin'. I też napisali, że jak jest bardzo dobre, to wtedy możesz powiedzieć this pizza is really bussin', bussin'. To znaczy, że dwa razy powiesz bussin'. Ale muszę powiedzieć, że jak masz powyżej tak 25 lat, chyba by było lepiej, żebyś tego nie używał. I ogólnie bym powiedział, że jak angielski nie jest twoim pierwszym językiem, to nawet wtedy może nie powinieneś tego mówić. Okej, możesz to mówić, jak chcesz, żeby ludzie się śmiali z tego. Że to by było po prostu bardzo śmieszne, żeby słyszeć, że ktoś, kto tak widocznie, tak widać i słychać, że ten człowiek nie jest native'em i po prostu słychać, że ich angielski nie jest perfekcyjny, to wtedy to by było bardzo śmieszne i takie trochę absurdalne, żeby usłyszeć. Tak sobie wyobraź, okej, dam wam przykład. Wyobraź sobie, żeby jakiś Hindus to powiedział, tak oh yes, this is bussin', bussin'. To by było śmieszne, to by było absurdalne. I dlatego musisz uważać z tymi słowami, że ja je nie używam, okej? <laughs> To ja bym powiedział, że może ty też nie, okej, może jak masz 20 lat, to okej. Ale po prostu myślę, że wystarczy, żebyś wiedział, że te słowa istnieją i żebyś je zrozumiał, jak będziesz je słyszał w telewizji albo w muzyce, albo jakbyś poznał Amerykanów. Jeszcze mam dwa słowa, ale chcę wziąć taką krótką przerwę, żeby się spytać, jak ten odcinek ci się podoba i daj znać w komentarzach, czy chcesz więcej filmików, gdzie mówię o slangu. Mam nadzieję, że to jest przydatne. A i też a propos przydatnych rzeczy, nie wiem jak ty, ale często ludzie do mnie piszą i pytają mnie, hej, co mogę zrobić, żeby poprawić swój angielski? I właśnie dlatego my stworzyliśmy takie wyzwanie językowe, które jest oparte na ćwiczeniach, na metodach, które są nowsze i działają i są efektywne. I najlepsza część jest, że to wyzwanie jest bezpłatne. Jak chcesz wiedzieć dokładnie, o co z tym chodzi, to sprawdź na dole w opisie. Tam mamy dla ciebie linka i wszystko tam będzie wytłumaczone. Ok, to numer 3 na mojej liście. I to jest, że możesz powiedzieć, że someone understood the assignment. I to dosłownie znaczy, że ktoś zrozumiał zadanie. I w takim razie byś po prostu powiedział: he understood the assignment. Albo she understood the assignment. Albo they understood the assignment. I w necie oni napisali: you can use this for someone that is really killing it in some or any aspect of their lives. Ale że someone is killing it, to też jest slangowe. If someone is killing it at their job, na przykład, to znaczy, że jemu bardzo dobrze idzie w pracy. I dalej napisali: they're giving it their all and doing an amazing job. I to znaczy, że może ktoś bardzo dobrze pracuje w twojej pracy, to Gen Z, młodzi ludzie by powiedzieli: oh, they understood the assignment. Albo może ktoś się bardzo ładnie ubrał, że może jesteś na imprezie i widzisz, że ktoś jest ubrany bardzo ładnie, to wtedy młodzi ludzie, Gen Z, by powiedzieli: wow, she understood the assignment. I numer 4 na mojej liście to jest main character. I main character dosłownie znaczy główny bohater. I przeważnie się mówi, że ktoś jest a main character. I to znaczy, że ten człowiek myśli, że on albo ona jest tym głównym bohaterem świata. Albo że jak ten człowiek jest w jakiejś sytuacji, to on albo ona myśli, że oni są tak jak najważniejszym człowiekiem w tym pokoju, że oni są tym głównym bohaterem. Myślę, że może kilka lat temu byśmy po prostu powiedzieli, że ten człowiek jest a narcissist. I nie wiem, jak to się mówi po polsku, to sprawdziłem i tutaj napisali, że narcissist jest narcyz. Czy to jest, tak się to mówi? To brzmi jak jakiś narciarz. I nie jestem pewny, ale myślę, że jak mówisz, że ktoś jest a main character, albo tutaj napisali that this person can have main character energy, to chyba oni się z nich śmieją, ale nie jestem pewny. Okej, to mam nadzieję, że to miało sens, że teraz czegoś nauczyłeś i może nie używaj tych słów. Jak chcesz, możesz oczywiście, ale ja bym osobiście tego nie robił, bo ja tego nie robię. Ale zobaczymy, może za 5 lat to nawet ja będę używał te słowa, albo nikt nie będzie używał te słowa. Tak to działa z językiem i tak to działa slangiem. Ale w tej chwili wśród młodych ludzi w roku 2022 To myślę, że te słowa są, albo zdania są bardzo popularne. To napisz w komentarzach, co myślałeś o dzisiejszym odcinku. I tak jak mówiłem, jak chcesz poprawić swój angielski i chcesz znaleźć sposób, który działa, to sprawdź na dole w opisie, bo tam mamy nasze wyzwanie językowe. I jak zawsze, dzięki, że oglądasz nasz kanał. Mam nadzieję, że to, co robimy, Ci pomaga i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!